Cześć, nazywam się Karol Froń i na co dzień zajmuję się pomaganiem małym i średnim biznesom w budowaniu ich działów sprzedaży. W tym nagraniu chcę jednak skupić się na elemencie, który być może na pierwszy rzut oka nie ma za dużo wspólnego ze sprzedażą, ale ma za to bardzo dużo wspólnego z prowadzeniem biznesu w nowych warunkach, które właśnie na naszych oczach się tworzą. Jedni nazywają to nowym początkiem świata, inni nazywają to nową normalnością, ale pewne jest to, że po koronawirusie świat już nie będzie taki sam. I kiedy mówiłem o tym w marcu, tutaj gdzieś zobaczysz link do tego wideo, kiedy mówiłem o tym w marcu, mówiąc, że nic już nie będzie takie samo, to wielu ludzi pukało się w głowę, mówiąc, nie no co ty, przecież za chwilę wszystko wróci do normy. Minęło od tamtego czasu prawie dziesięć, siedem miesięcy, a nadal są osoby, które uważają, że za chwilę wszystko wróci do normy. Że za chwilę znajdziemy szczepionkę na strasznego wirusa i już będziemy bezpieczni. Że za chwilę wrócimy do tego stanu sprzed pandemii, ruszą samoloty, zostaną uruchomione z powrotem restauracje, e, salony kosmetyczne, turystyka i wszystko będzie tak, jak było. Nie, nie będzie. I nie chodzi o to, żebym w tym filmie chciał Cię straszyć, mówiąc uważaj, bo świat się kończy na naszych oczach. W pewnym sensie się kończy. Ale nie o to chodzi, żebyś się teraz bał, tylko chodzi o to, żebyś się przygotował do tego nowego, wspaniałego świata. Jeśli nie wiesz, o czym mowa, to znajdź sobie książkę Huxleya właśnie pod takim tytułem. Zatem w tym filmie chcę skupić się na takich dwudziestu pięciu strategiach przetrwania, dosłownie przetrwania tego koronakryzysu, który właśnie nam nadszedł, tego nowego świata, czy tej nowej normalności. Strategia numer jeden. Wyłącz telewizor. Wystarczy włączyć dowolny kanał informacyjny, żeby zobaczyć, co tam się sączy przez cały dzień z tego kanału. Sączy się oczywiście jeden temat. Temat wirusa. Dlaczego on się tam sączy? Sączy się z dwóch powodów. Po pierwsze, sączy się tam dlatego, ponieważ telewizja jest tubą propagandową władzy. I tak było od dziesiątek lat, od początków istnienia telewizji. Telewizja służy do masowego przekazywania treści zwykłemu odbiorcy, a mówiąc wprost, służy do propagandy. Jest narzędziem takim, narzędziem wpływu, masowego wpływu. Zwróć uwagę, że w telewizji większość programów, nie mówię, że wszystkie, ale przytłaczająca większość programów to są programy, które mają zabić Twój czas. Programy rozrywkowe, tanie, tasiemce, czy programy, które mają sprawić, żebyś oderwał się od rzeczy naprawdę ważnych, a skupił się na rzeczach nieistotnych, takich jak kłótnie polityków, czy sprawy tego, kto komu odbił chłopaka w jakiejś telenoweli. Telewizja służy do celu propagandowego. Ma za zadanie ogłupić Cię i sprawić, żebyś myślał tak, jak chce akurat ten rząd, którym w danym momencie rządzi. To jest cel numer jeden. A cel numer dwa, telewizja nadaje cały czas ten sam przekaz. Dlaczego? Ponieważ on jest oglądalny, ponieważ jest klikalny, ponieważ jest nośny, a telewizja żyje z reklam. A więc im dłużej uda im się przyciągnąć widza przed metalowe pudełko plastikowe, tym więcej będą mogli wyświetlić mu reklam, tym więcej na tym zarobią. A więc reklamodawcy, którzy przychodzą do telewizji, oczekują oglądalności. A jak najłatwiej teraz zwiększyć oglądalność? Ano nadawać, nadawać na temat, który jest dla całego społeczeństwa interesujący. Jakim jest właśnie wirus. Zwróć uwagę, jak będziesz oglądał film jakikolwiek na blok reklamowy. Ile reklam zobaczysz lekarstw w tych właśnie blokach reklamowych. Policz sobie to. A więc sprawa numer jeden, wyłącz telewizor, ponieważ od telewizora zrobisz się jeszcze bardziej chory. Nawet jeśli nie byłeś chory, to zaczniesz czuć się, jakbyś był chory. A do, do twojej podświadomości ten sygnał jest wystarczający. Zaczynasz się czuć jak chory, a więc stajesz się chory. Schemat jest niestety, ale właśnie taki. A więc wyłączając telewizor, robisz się zdrowszy automatycznie, ponieważ nie bombardujesz swojego ciała, swojego umysłu tym przekazem, który ma jeden, jeden efekt. Ma cię wystraszyć i ma sprawić, żebyś był posłuszny wobec kolejnych nowych ograniczeń i kolejnych obostrzeń, które ktoś ci z góry serwuje.